Friz pierwszy raz wypowiedział się publicznie o Wardędze i Nitro oraz doszło do konfrontacji telefonicznej Friza z Nitrem.
Dam ci Karola.
Ja ci powiem od siebie, że się poczułem trochę po prostu oszukany.
Wardęga odpowiedział na film Konopskiego w jego starym i budującym ogromne emocje stylu, za którym bardzo się stęskniłem. Boxdel diagnozuje u siebie chorobę psychiczną i dominuje gości w aferkach.
Chodzi się coś w tej dyni. Jesteś u mnie, stary, jestem gospodarzem, stary. Uważam, że jestem lekko chory psychicznie, stary.
Oraz wracając do Friza, internet poznał cenę za jego walkę w oktagonie i szczerze to może się serio wydarzyć. Zaczynamy. White i Kinny Zimmer nagrali wspólny kawałek pod tytułem Pierwszy raz i jest to numer z nowego albumu White'a pod tytułem Pretty Boy. Mówię o tym dlatego, że ten kawałek jest w zupełnie innym, moim zdaniem bardzo fajnym stylu nagrany niż takie typowe wakacyjne numery White'a.
Mam i czego żałuję, podzielę na pół.
Na przykład ja tych jego letniaków za dużo nie słucham i z tego powodu większość zlewa mi się tak naprawdę w jeden kawałek, no bo moim zdaniem brzmią podobnie, ale może to po prostu moja opinia ignoranta i niewiernego słuchacza White'a. Dodam też, że White w tym tygodniu wypuścił kolejny numer pod tytułem After Party, tym razem w tym swoim znanym i lubianym stylu. Do aferek, czyli programu prowadzonego przez Boxdela i Wolfiego, wpadł ostatnio Rudy z Fame News i generalnie przerywał Boxdelowi, jak starał się coś powiedzieć, a Boxdel bardzo mocno na niego naskoczył. Sam nie wiem, czy na miejscu bym się nie wystraszył Boxdela, on potem twierdził, że to był żart, ale nie ukrywam, że żałośnie się to oglądało i teraz siedząc bezpiecznie przed komputerem muszę to przyznać. Po chwili niezręczności Boxdel wygłosił oficjalny statement co do jego stanu psychicznego.
Ej, pokażemy ludziom, stary. Status dupy.
Pokażesz, kurwa, tą reakcję.
No czekaj, kurwa. A czemu ty jesteś... Ej, ty jesteś...
Bo mnie mega ciekawi to.
Ej, po ci się coś w tej dyni.
Trochę tak.
Po ci się coś, kurwa.
A tobie?
Jesteś u mnie, stary, jestem gospodarzem, stary, mam prawo sobie tu, kurwa.
Dobra, k***a, sorry.
Pojebało ci się coś, stary.
Sorry, że spytałem.
No, to lepiej przeproś, stary, bo kurwa, naprawdę się odpalę za chwilę, chłopie. Co chwilę mi gadasz, za jakieś rzeczy, stary. Ej, żeby nie było, że jestem jakimś odklejusem, stary.
Jesteś.
<laughs> To są żarty.
Ale jesteś i przyznaj to.
Dobra, ja przyznaję się, oficjalny statement, nie? Uważam, i Ulfi też może to potwierdzić, uważam, że jestem lekko chory psychicznie, stary. Naprawdę.
Kurwa, on to powiedział naprawdę?
Tak.
Mają ten swój humor sarkastyczny i mi się to mega podoba, no ale wiadomo, że muszą liczyć się z tym, że nie zawsze ktoś to wyłapie. Czasami ciężko jest zinterpretować coś takiego, tak samo w przypadku Multiego, więc jeżeli robi się taki content mocno sarkastyczny, no to nie można potem mieć pretensji do ludzi, że nie wyłapali ironii. W aferkach wystąpił też Friz i poruszyli naprawdę wiele tematów, w tym między innymi pierwszy raz w historii, przynajmniej mi się pierwszy raz obiło o uszy, temat Nitro. Dla kontekstu wtedy jak ekipa była bardzo mocno atakowana, właśnie ze względu na to logo Wersow i tak dalej, to Nitro oglądał teledysk ekipy i w momencie, kiedy Wersow była przy poręczy od balkonu i przytulała się z Frizem, Nitro stwierdził, że Friz był o krok od rozwiązania wszystkich problemów ekipy. Chyba sami rozumiecie, co miał na myśli. Friz generalnie strasznie się zdenerwował i napisał mu na P W, że ma liścia, jak tylko się spotkają.
Jakie masz podejście do Nitro?
Troszeczkę mam żal do Nitro. W tamtym momencie, kiedy on wrzucił tego screena z tym już sławnym liściem, w naszej rozmowie, w tej właśnie, którą pokazał, tylko on pokazał fragment, nie wiem ile to trwało, godzinę ta rozmowa, wiesz, zdanie po zdaniu. On mi wyjaśnił, dlaczego nie życzył ci mojej dziewczynie. Ja tam mu napisałem, stary, masz rację, ale odjebałem i że sorry. I on na to odpisał, że nie było tematu, napisał, nie było tematu. I ja mu napisałem jeszcze raz sorry za zamieszanie, że odjebałem. I boli mnie, że tego nie pokazał. Pokazał fragment, który tylko źle wpływał na mój wizerunek, a gdyby pokazał resztę, to by się okazało, że kurde, no dobra, odwaliłem, ale też jestem tego świadom, że odwaliłem i jakby się od razu zreflektowałem. Tak poczułem jakby kosę w plecy dostać, nie wiesz, o co chodzi?
Jak chcesz, to mogę w sumie przytoczyć, dlaczego nie pokazałem reszty.
Dobra, ciekaw jestem.
Bo napisałeś, że chodzisz do psychiatry, czy tam do psychologa i mówię, to w sumie tak trochę wkracza w tematy medyczno-lekarskie.
Okej.
Do niektórych rzeczy też musiałem dojść z czasem. Jeśli w dniu dzisiejszym byłaby taka sytuacja, to bym do tego zupełnie inaczej podszedł. No głupio mi nie jest, bo mi nie jest głupio, ale jestem w stanie zrozumieć to.
<laughs> Okej. Mam zrozumienie od Nitra, fajnie. Mówię, mówię jak się poczułem i to wszystko, nie? No i tyle.
Nie no, jak się poczułeś chujowo, to, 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 to niedobrze, no.
<laughs> Czyli trochę przepraszasz.
Czyli trochę przepraszam, tak.
Dobra.
Friz swojego czasu wspierał też mały kanał pod nazwą sto dziesięć procent, bo zobaczył w chłopakach potencjał, no ale potem kompletnie uciął temat i ludzie tak naprawdę nie wiedzieli dlaczego. Dla kontekstu sto dziesięć procent to po prostu grupka kolegów, którzy robią sobie content rozrywkowy. Wydaje mi się, że mogę to nazwać jako coś w podobie tego, co robi teraz Oj Wojtek, albo coś w podobie tego, co robił kiedyś Wszystko Vlog.
sto dziesięć procent działasz dalej z chłopakami?
Z chłopakami było tak. Ja bardzo wierzyłem. Początkowo to fajnie działało. Później jeden z chłopaków postanowił, że chce odejść i to przestało wtedy działać. Po, nie wiem, pół roku czy coś, ten chłopak z powrotem powiedział, że wraca. Jakie jest moje stanowisko w związku z tym? Straciłem zaufanie do nich. Jeżeli oni już raz coś takiego się stało, to dla mnie to jest grząski grunt i być może w przyszłości się znów to stanie.
Brak stabilności takiej.
Tak, chłopaki mają wsparcie sprzętowe, wsparcie managementowe, natomiast mojego wsparcia osobistego w formie promocji troszkę się odsunąłem. Muszą po raz kolejny pokazać, że jakby naprawdę chcą to robić.
Co do walki Friza w Fame M M A, to ma pręty w kręgosłupie wynikające z jego operacji, no i nawet jak zrobił jedną sesję treningową z trąbą, no to nie mógł oddychać przez dłuższy okres czasu, tak jak informował na tych aferkach. Nie wiem, jak on chce to pogodzić z walką w oktagonie, która na to wychodzi może się skończyć dla niego ogromnym problemem, no ale na to wychodzi, że jest taka opcja, zaraz zobaczycie, jaką cenę podał i Boxdel tak naprawdę jest w stanie w jakiś sposób na to przystać. Najprościej mówiąc, nie wykluczył tej opcji.
Karol, czy ty kiedykolwiek zawalczysz we Freak Fightach?
Mam pręty w kręgosłupie, miałem skoliozę, miałem informację od lekarza taką, że jak nie zrobimy operacji, to w wieku czterdziestu lat mogę nie chodzić. Zbyt długo się nie zastanawiałem. Powoduje to, że nie mogę się zginać i rotacji nie mam. Z tego powodu mój statement brzmi: pieniądz, no to tak średnio mnie jara, skoro jesteśmy jako ekipa spółką akcyjną, jesteśmy na giełdzie, to ja mógłbym, skoro wierzę w moją spółkę w stu procentach, mógłbym się podjąć takiej walki za półtora miliona akcji ekipy.
E, jaka to jest e, równowartość? pięć dwadzieścia dwa. Odpalmy sobie kalkulator. Czyli rozumiem, że gdyby Fame M M A e, Stało się, można powiedzieć, jednym z udziałowców spółki akcyjnej, no bo pół, półtorej miliona akcji to już jest grube.
No, nie do końca, bo jakby Fame M M A stało się udziałowcem, to ja tych akcji bym nie dostał, a ja chcę je dostać osobiście. Dla mnie to ma być, to jest moje wynagrodzenie.
Aha, to jest dla... Okay.
I w ogóle tak sobie memowałem ze znajomymi, że ja do tej walki bym wyszedł tylko pod warunkiem, żebyśmy zrobili kontrakt, że nie wolno trenować. Po prostu wychodzimy i się bijemy, bo ja bym nie mógł trenować za bardzo, bo jakby wiesz, by mnie wszystko bolało, więc ja mogę wyjść i się nadupcać, ale nie, no, to taki mem. No, max K jeden, max K jeden.
Można powiedzieć, że kosztujesz około trzysta tysięcy pay-per-view.
To kurczę, chyba stać federację na coś takiego.
O, pytanie brzmi, czy walka z Wardęgą za tą kwotę, nie?
Tak jak mówiłem wcześniej, nie chciałbym w żaden sposób pomagać komuś, kto mam wrażenie, że w jakiś sposób mi zaszkodził niesłusznie.
Wisienką na torcie miała być oczywiście wypowiedź Friza na temat Wardęgi, która się pojawiła, zaraz wam ją pokażę, no ale moim zdaniem była dosyć przewidywalna. Ogólnie tematu wersów nie za bardzo poruszali, zresztą sami posłuchajcie i też raczej nie wpadniecie w żaden szok.
Gdyby Sylwester Wardęga zaprosił cię do Psiakobusa, czy przyjąłbyś zaproszenie?
Nie, wiesz, no mimo wszystko uważam, że oprócz jasnych błędów, które czy to Vera popełniła, czy my, było to przerysowane i zbyt mocno przedstawione. Na tych samych rzeczach mogę pogadać z tobą. Wolę, żebyś ty dostał jakiś audience, jakiś ten. Są rzeczy, które zostały zajebane, nie? <laughs> To śmiesznie zabrzmiało zajebane, ale to się zdarza, nie? Każdy popełnia błędy, ale było też bardzo dużo rzeczy, które były, była przypierdolka taka, żeby dokręcić śrubkę i zrobić na złość, więc tego nie szanuję. No jednak brak honoru występuje, tak? No i tyle, no.
Teraz przechodzimy do tygodniami wyczekiwanej odpowiedzi Wardęgi na film Konopskiego i z perspektywy widza jest ona naprawdę ciekawie zrobiona, wiecie, nie analizując tych argumentów dogłębnie, tylko po prostu patrząc na to w formie rozrywkowej, no to fajne pokazał rzeczy, generalnie budował bardzo dobrze napięcie i mogę stwierdzić, że to bardzo podchodzi pod jego stary styl, za który ludzie tak naprawdę polubili to jego całe commentary.
Konopski zarzuca mi hipokryzję, gdyż zarzuciłem Wersow, że ukradła logo francuskiemu artyście, a sam rzekomo naruszyłem prawa wizerunkowe mangi Dragon Ball. W moim sklepie sprzedawałem ubrania, na których między innymi znajdował się ten symbol. Posiadam prawa do tego logotypu.
Symbol, który mam na lewej piersi, to japoński smok.
Koszulki z japońskimi znakami w okręgach są bardzo powszechne i nie są zarezerwowane dla poszczególnych mang. Ale po co mi w ogóle było takie logo? Okazuje się, że w dwa tysiące piętnastym roku prowadziłem kanał sportowy o nazwie Dragon. W serii o Son Goku również występowały kanji na ubraniach. Jednak czy w ogóle było tam takie kanji, którego ja używałem? Niestety, ale nie.
A jak już mówimy o własności intelektualnej, sprzedawałeś ciuchy, podszywając się pod ich wizerunek.
Czy inspirowałem się japońską mangą? Oczywiście, że tak. Jednak czy to ukrywałem?
Mój strój może przypominać wam kostiumy z Dragon Balla.
Co ciekawe, nawet gdybym używał dokładnie tych samych kanji, które były używane w mandze, okazuje się, że również byłoby to legalne. Chodzi o to, że ja do dram internetowych podchodzę strategicznie. Nigdy nie wyciągam wszystkiego od razu.
Ten znak symbolizuje dragon. Ja miałem kanał kiedyś sportowy. Bardzo bym był rad, gdyby mi jakiś kanał komentarzy zrobił o to dramę. Bym bardzo potężnie mógł odpowiedzieć.
piątego marca dwa tysiące osiemnastego roku Andriy Larin opublikował swoją pracę.
Opublikował on model trzy D o nazwie Retoryk. Jak widzimy, Retoryk jest koloru niebieskiego, ale wokół jego głowy widzimy jakąś aureolę, która rzuca na niego fioletowe światło. A teraz zobaczmy logotyp marki ubrań Konopskiego.
A jak już mówimy o własności intelektualnej i prawach wizerunkowych,
Przyznaję, że mnie ta drama nie nudzi, tak jak wiele osób narzeka, nie jest to moim zdaniem monotonne i ciekawie się to ogląda, ale no jest zbyt skomplikowana, żeby móc tak naprawdę szczegółowo się na ten temat wypowiedzieć. Tak jak zwykle po takim filmie wydaje mi się, że Wardęga Konopskiego rozjebał, ale no po filmie Konopskiego też mi się wydaje, że Wardęgę rozjebał, więc po prostu wystarczy poczekać na odpowiedź. Oczywiście zaznaczam, że mimo wszystko pojawiło mi się kilka pytań w głowie i wątpliwości co do tego, co mówi Wardęga w tym filmie. Chodzi o to, że jakby zarzucił troszkę, nie wiem jak wy to zinterpretujecie, że Konopski uważa, że to on jest bardziej poszkodowany niż Leksiu w tej całej dramie z tego powodu, że dziewczyna wysyłała mu fałszywe dokumenty potwierdzające jej wiek.
tutaj muszę dodać, że dziewczyna wysyłała mi fałszywe dokumenty na potwierdzenie wieku. To się nazywa prowokacją.
Czyli to dziewczyna podstępem nakłoniła cię do popełnienia przestępstwa zniesławienia? Wychodzi z tego, że tak naprawdę w całej tej sprawie to nie Leksiu, a Konopski jest ofiarą.
I moim zdaniem to trochę słabe tworzenie narracji, że Konop uważa, że jest bardziej poszkodowany od Leksia. Oczywiście nie wiem, jak uważa, może Wardęga ma jeszcze inne powody, żeby tak sądzić. I wydaje mi się, że nikt na czele z Konopem nie patrzy na tą sytuację zero-jedynkowo, żeby twierdzić, że to Konop jest tylko i wyłącznie poszkodowany, a Leksio w ogóle nie jest. Ponadto uważam, że jeżeli dziewczyna wysyłała Konopskiemu dokumenty potwierdzające, że jest nieletnia, które były fałszywe, no to Konop faktycznie jest w pewnym stopniu poszkodowany.
Odkryjmy kolejne karty i udowodnijmy kłamstwa Konopskiego.
Z ludźmi z mojego Discorda zawarliśmy umowy ustne.
Sprawdźmy, co na ten temat uważają osoby z Research Teamu.
Czy miałaś rozmowę głosową z Konopskim, podczas której przedstawił ci warunki umowy? Nie no, rozmów żadnych nie było. Czy Konopski albo ktoś od niego proponował jakąś umowę? Nie przypominam sobie. Czy on miał z wami jakąś umowę? Wiesz co? Nie.
Ale dobrze, załóżmy, że wszyscy kłamią, a Konopski mówi prawdę. Sprawdźmy zatem, jak wywiązywał się z tych umów. Konopski dziewiętnastego lutego ogłosił, że pierwsze płatności dla najlepszych wlatują od przyszłego tygodnia. I ogłosił najlepsze osoby, jako pierwszą podał użytkowniczkę Ziernik.
Zostałaś wybrana jako jedna z najlepszych. Dostałaś nagrodę za okres próbny? Nie.
siódmego marca. Hej, zauważyłem, że przez ostatni czas bardzo spadła twoja aktywność. Musimy zakończyć naszą współpracę. Dzisiaj wieczorem dostaniesz przelew na PayPal. dwudziestego drugiego marca. Hej, jak coś to dalej dostawam dwadzieścia złotych. Hejka, bardzo przepraszam. Robert dzisiaj zrobi przelew. dwudziestego siódmego marca. Jak coś to dalej nie mam. czwartego kwietnia. Halo. Ja nie jestem odpowiedzialny za przelewy. Mówiłem Robertowi, ale on się rozchorował. dwunastego kwietnia. Robert wysłał, kazał przekazać. Niestety okazało się, że chłopaki i tak nie przelali tego wynagrodzenia. Dopytywałem dziewczyny kilkukrotnie. trzydziestego pierwszego maja. A zapłacili ci finalnie to dwadzieścia złotych? Nie. Dziewczyna na potwierdzenie pokazała mi cały billing z PayPal.
Ta dziewczyna, którą wybrałeś do teamu jako pierwszą, zna kilka języków i tłumaczyła dla ciebie zagraniczne artykuły. Na ostatnim Fame M M A po raz pierwszy postanowił pokazać się na publicznym wydarzeniu. I wiecie, co ten niby mądrzejszy brat Konopa zrobił? Janiec podszedł do Leksia, wyciągnął telefon, by ostentacyjnie nagrać go na story i nazwać go z***rolem. Ja p***ole, ludzie, zniszczyliście typowi życie. Gość po pół roku po raz pierwszy nabrał odwagi, by pojawić się na publicznym wydarzeniu, a wy macie tupet, by podchodzić i go nagrywać, a przy okazji nazwać z
Ten wątek z nagrywaniem Leksia moim zdaniem faktycznie jest mega chujowy i faktycznie strasznie źle to wygląda. Biorę pod uwagę to, że Konop wiele razy mimo tych wszystkich fuck-upów wypowiadał się na temat Leksia, no i mimo wszystko podtrzymuje zdanie, że według niego zachował się strasznie niemoralnie. Więc sugerując się tym, myślę, że jego brat myśli podobnie. Mimo wszystko zdanie brata Konopskiego na temat moralności Leksia nie usprawiedliwia moim zdaniem wrzucania takich storek do internetu.
Powiem wam, że liczyłem, że po takim czasie Sylwo chociaż odniesie się do połowy moich zarzutów. I na dobrą sprawę ten materiał jest żadnym wyzwaniem, że moja odpowiedź będzie już w przyszłym tygodniu. Już jutro będzie nagrana. Z takich ciekawostek mogę wam powiedzieć, że studio Dragon Balla mi odpisało.
Poruszył też oczywiście inne tematy jak Carpatri lub Psiakobus, ale je już zostawiam, bo bym poświęcił na to za dużo czasu. Są też w tym filmie aspekty, które chciałbym poruszyć bardziej szczegółowo, ale po prostu nie nadają się na film, bardziej na takie humorystyczne przedstawienie. Myślę nad tym, czy by nie zrobić streama z czegoś takiego, no bo na film po prostu wszystko musi być bardzo ściśnięte, a na streamie moglibyśmy sobie dłużej pogadać i pożartować i chyba niedługo po prostu to zrobię. Na sam koniec szybkie newsy. Po pierwsze, Mateusz Spysiński miał walczyć na Fame M M A piętnaście i to już było potwierdzone. Miał walczyć z Bartkiem Szachistą, ale przeciwnik się wycofał. Mówię o tym, bo jego walka teraz stoi pod znakiem zapytania i szukają nowego przeciwnika. Drugim newsem jest to, że Nolif została zaproszona do aferek. Na razie miała operację głosu, przez co nie może mówić przez około miesiąc, ale w lipcu się tam pojawi. Tak jak sama pisze, aferki mogą nie potrwać za długo, no bo nie może tego głosu jeszcze nadwyrężać, ale wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawy podcast i miejcie to na uwadze. Ode mnie to tyle, jeżeli się podobało, to zostaw coś po sobie, możesz napisać, co myślisz o streamach, odcinki są regularnie, więc zachęcam do subskrypcji. Na razie.